It was at this moment that he knew. He fucked up.
Siema widzowie, dzisiaj wielki dzień. Zaczynamy Soulsy. Po raz pierwszy. Okej, tworzymy postać. Wiadomo, mężczyzna, klasa. Hmm, totalnie nie wiem, co wybrać, nigdy nie grałem w Soulsy, ale kusi ten człowiek znikąd. Człowiek znikąd. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Błogosławieństwo bogini. Stary pierścień bez widocznego działania. Specjalny pierścień szczepowy zwiększa maksymalne P Z. Okej, weźmy pierścień istoty. Budowa. Czy to ma jakieś znaczenie? Potężna budowa.
What do you mean by that?
Niech będzie potężna budowa. Okej, zakolak. Czarny. Jak mam pisać? Okej, teraz mogę pisać Zmolek. Tak. Okej, zaczynamy. Jest nasz zakolak.
Hey, what happened?
Tak jest, zaczynamy to. Okej, szukaj zwłoki, kluczyk. Okej, tym się atakuje, tym jest power attack, klasyka. Pod B unik. Okej, tu się używa itemów, estusów. A, mogę broń złapać w jedną, dwie ręce. Okej, zajebiście, wszystko wiemy. Lecimy dalej. Na czym się sprintuje? Jest tu szybsze bieganie? Czy ta gra mi powie, czym jest szybsze bieganie? Może pominąłem. O, okej. Od B. Tak jest! Mamy to, widzowie, mamy to. Pierwszy przeciwnik pokonany. Dobra, pierwszy boss, lecimy. Próbujemy go. Okej. Dobra, nie. Myślałem, że będę więcej bił. Przeliczyłem się.
Jakby może bił po dziesięć. Ale nie po dwa. Weź tarczę. Ale skąd? A, od tego. Okej, okay, łucznik. Tarcza z desek. Pałka, okej. A, spodziewałem się tego, bo widziałem to na gameplayach. Dobra, leży. Zamknięte. Ela, no... Hmm. Czy na tego bossa nie da się jakoś zeskoczyć? Nie no, bo to jest zamknięte. Aha. To chyba chodziło o ten klucz, co można było na początku dostać. Czy nie? Czy się mylę? Rozmawiaj.
You. You're, thank goodness.
Nie jestem.
I'm.
Okej, mamy estusy.
And this.
Klucz do... Aha, klucz do tamtych drzwi.
Now I must bid farewell.
Okej, zajebiście, mamy to.
To help you after death. And thank you.
Wow. Właśnie, ej, ja nie chcę tarczy. Leż na hitka. Unik. O ja! Kolejny. Ty, ale ragdoll tu jest. Co jest? Matrix. O, jakiś silniejszy oponent. Czy warto? Spróbujmy. Oj! Ty, w ogóle nie czuję uników. Estus? Zaplecki, tak jest. Zabity.
Za pół H P go. Serio. Staniesz? O, ale, ej, ale tu stamina schodzi. Nie, no wyjebie się na pierwszym bossie. Ale to jest kolejkowanie. Masakra, musisz do tego przyzwyczaić. Mamy to. Pierwszy bossik leży. Ty, ale to będą schody, coś czuję. Człowieczeństwo. Nie wiem, o co z tym chodzi. Pewnie się dowiemy. Ej, o co chodzi z tym człowieczeństwem? A, użyjemy. Najwyżej. Będę później tego żałował. Mam człowieczeństwo jeden? Mam, okej. Nie wiem, co dodaję, zobaczymy. Dobra, lecimy dalej. Powodzenia.
Only in the ancient legends it is stated that one day an undead shall be chosen.
Wielki ptakeł.
Twenty minutes later.
Okej, mamy Firelink. Nie możesz rozpalać w granacie pustka. No ale dobra, ładujemy poziom. A ile życia mi da? Żyćko? Na razie w siłę. Ty dziesięć estusów mam? Okej. Uważaj na atak.
Well.
Okej, kolejne człowieczeństwo. Nie wiem, do czego to służy. Ej, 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 ej. Co to było? Do wzmocnienia butelki Estusa potrzebna jest dusza strażnika ognia. Okej. Nie wiem, gdzie idę, widzowie. Zaraz się tego dowiemy. Mogę to zniszczyć? Okej, mogę, ale nic to nie dało. Lecimy na dół. To teraz poszedłem do Blighttown chyba, tak jak on mówił? Czy coś?
Okej, tu coś jest, tu coś mamy. Dusza nieznanego żołnierza. Użyj, żeby zdobyć duszę. Aha, okej. Dawaj duszę. Lecimy, oszutujemy ich. Ale leży sobie. Nie ma leżenia. O, siema, kim jesteś? Muriket z Vinheim. Mogę tędy przejść? Chyba mogę. Chyba muszę nawet. A, siema. Z kim ty walczysz? Z czym ty walczysz? Z tym walczysz. O kurwa! To ja nie mogę tego... Kurwa, ja tego chyba trafić nie mogę. Są duchy. Dobra, uciekam przed tym. Nie ma sensu, skoro nie mogę z tym walczyć. Tu mnie goni, nie goni? Nie wiem. Nie walczę z tym. Tak jest, no nie mogę tego trafić, okej. To idziemy dalej. Ty, no ile was? Ile tu jest was? Ja pierdoli! Pierdalamy. Gdzie? Czym ty jesteś? Pij tą butelkę. Pij tego bipowera. Wróg na wprost. Siema. Nie ma. O kurwa. Ty. Uciekamy. Chyba nie tu poszedłem. Gdzie powinienem. O, tu jeszcze jakiś boss jest. O, to chyba nie tu powinienem pójść. Chwilowa klątwa, okej. No, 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 no! Ile, ilu was? Dobra, widzowie. Pierwsza dyntka. Czy ja tędy mogę przejść? Czy się utopię? Utopię się, nie utopię się? Nie utopię się.
O, siema, kim jesteś? Cudów. To nie jakaś magia, bo zobaczymy, co mi powie.
Very well.
Dołączysz do przymierza, spowoduje opuszczenie poprzedniego przymierza. Nie chcę żadnego przymierza.
That is a shame. Speak to me if
Nara. Nie wiem, gdzie idę. Po co idę. Dusza zaginionego, okej. Okej, spadłem gdzieś. Ło. Skrzynki. Ty, jakiś secret. Co jest? Daj coś fajnego. Pęknięta czerwona sfera oka. Nie wiem, co to jest. A tu? Broń lepsza i talizman. Dobra, zaraz zobaczymy, co to jest. Kość wiodąca do domu. Pokaż tą broń. Słabsza. Nie no, pałka jest lepsza. Halo. Pałę w dwie ręce bierz. O, jeszcze jedna skrzynia. Talizman Lloyda. Zaatakuj inny... A, nie, nie chcę tego. Nie pozwala na odnawianie Estusem na ograniczonym obszarze. Tymczasowa klątwa umożliwia walkę z duchami. Okej. Czyli jak to użyję, będę mógł duchy zabijać. Spoko. Ale czy ja tam mam iść? Szkielety. Ty, no zaraz się wypierdolę na szkieletach. Ja pierdolę, no nie. Kompletnie nie mogę wyczuć uników. Dobra, leży. Leży. Okej, to jest ten silniejszy. O kurwa, jeszcze jakiś łucznik tu jest. Leży. Gdzie jest ten łucznik? Okej, tam. Może mnie nie sięgnie. Daj ten itemek. Dusza zaginionego nieumarłego. No. Rzucaj. Ło! Aj, czemu mi się zlokowało na tym? Dobra, dwa naraz. Lecimy! O, ale kombo! Nie rób tak! Mam cię!
Ciebie też. Topór wojenny. Czy to jest lepsze? Jest lepsze, zajebiście, lepsza broń. Okej, szczur. O kurde. Ty, nie trafię go. Okej, dwa szkielety. Wow. Nice. Mamy krótki mieczyk, ale czy on jest lepszy? Na... Okej, bosik. Lecimy, zobaczymy. Dotknij plamy krwi. Gdzie ten boss? Okej. Dużo ich tutaj. Chodźcie, chodźcie. No co tam, byku? Ajajaj. No chodź, chodź, no co się boisz? Movement Szwecja. Power attack. O, ale go odrzuciło. Nie spodziewał się tego. O nie, on ma włócznie. Nie ma tak. A, leżysz. O, jakieś przejście tu jest. Patrzcie to. Ej, ale nie, tego chuja muszę zabić. Bo mnie denerwuje. Mogę tu wejść? Okej, tu też mogę wejść. Okej, tarcza. Nie, nie gramy tarczą.
Pyk. Leżysz. Nie, co? Ty. Kusznik ma więcej H P niż zwykły mob na mele? Dziwne. Dobra, lecimy tymi schodami. O, siema, widzę cię. O! Kim jesteś? Wszystko jest na sprzedaż, rozmawiaj. Aha, to za duszę. Wybucha, zadaje obrażenia od ognia, nóż do rzucania. Czy ja potrzebuję noży do rzucania, wykorzystywane jako pocisk? No kupmy raczej co pięć. Będę się starał ich nie używać, ale zobaczymy. Mogą się przydać. O! Siemanu. Leżą. Aha, kupiłem pięć, dostałem dziesięć. Okej, niech będzie. A, okej, bo tu wracam. Tam, gdzie byłem. Yy, stąd przyszedłem, ale tam jakiś itemek leży. No trudno. Innym razem. O, ognisko. Zajebiście. Dawaj to ognicho. Przymierze, biała droga. Nie wiem, o co chodzi z tym przymierzem. Witalność, siła. Dobra, daj żyćko. Aha, człowieczeństwo zero teraz mam. Nie wiem, o co chodzi totalnie. Aha, dobra, ja się dziwię, że tak mało bije, a nie złapałem w, w dwie ręce po prostu. Gdzie tak za pleców? Okej, złapani. Kurwa, rzucają we mnie. Unik. Unik, unik. Na movement ich. Ło! Estusa może pić? Ty, ale nie odzyskał życia, o co chodzi? Co to było? Siema. Ty, kolejkowanie. Nie przyzwyczaję się do tego. Przeczytaj wiadomość. Uważaj na lewo. No, ale które lewo? Te lewo. No chodź. Dawaj. A, nie ma!
Czarna bomba zapalająca. Pointless aktualnie. Ty tutaj mam iść? Nie. Okej, czyli po schodach na górę. Ty, nie rzucaj we mnie. Już tam przejdę. E, ile was tu jest? O kurwa, się rzucił! Kubany! No nie rzucaj do mnie! No ile? Co to było? Pij tą wodę! Dobra, leży. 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 No pięćdziesięciu was jeszcze. No, przez głowę kurwa go. A nie. No siema. Ej, dużo tu tych ich jest. No ale dobrze, nauczę się. Wyczuję gierkę chociaż. Dobra. Trafiłem. Ty, z buta go chciałem. Tam jest skrzyneczka. Jo, pierdolę. Gdzie? Mogę tu wejść? Nie, zamknięte, dobra. Okej, to jest bosik. Jaszczurka na wprost. Ej, ale nie chcę iść jeszcze na bossa. Albo chuj, idziemy. Szybki łyczek. Przejdź przez białe światło. Dobra. Nie będę oszukiwał. Wiem, że to jest drabina i że można na niego zeskoczyć.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
On tu może wskoczyć? Co? Dobra, biegniemy tam do bossa. Dużo was tu. Chłopaki, dużo was! Przynajmniej beczki nie masz. Dobra, lecimy. Chodź tu. No. Dajcie mi spokój, ja chcę bossy bić. No kurwa. Nie, no co to jest? Nie, dobra, no zabijmy tych na górze najpierw, żeby oni do mnie nie strzelali. Dobra, wyczyszczeni. Chwalmy słońce. No to chwal sobie słońce. Ja idę bić bossa. Albo on mnie. Dobra, idziemy. Siema! Siema, pyk, hitek. Dobra, dostałem. Unik. No, dawaj, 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 chodź. Dostałem czymś, ale nie wiem czym. Dobra. Za wcześnie, za wcześnie, dużo za wcześnie. To kolejkowanie jest... O Jezu, to kolejkowanie jest straszne w tej grze. Ja. Się czuję, jakbym grał w turową grę. Dobra, dwa hitki. Estus w razie co? No. Power attack, tak jest, dobra. Pół H P.
No. Ty, prawie leży. Za wcześnie, dużo za wcześnie. Estus. Nic się nie stało. Greeting. Tak jest! Mamy to! Za trzecim razem. Dobra, idziemy dalej.